Witajcie, kochani! Dzisiaj nagrywam ta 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 ta.
Ta-da-dam, ta-da-da-da.
Uwaga, uwaga! Haul zakupowy!
Haul zakupowy,
Więc tak, pierwszą rzeczą jest bubble tea.
które mi dała.
Tak, dałam jej. Proszę.
Dzięki.
I już go nie potrzebuję. Teraz możecie sobie to wziąć.
Jej!
<coughs> Więc tak. Zacznijmy od siatki pierwszej.
Zwariowałaś?
Pierwszą rzeczą, którą tu widzę, są
Ej, za głośno. Ugryznęłaś.
takie foremki do lodu. Niby to są dwie blaszki, więc jedna będzie do lodu, a druga do wosku. Dobra, a zapomniałam wam powiedzieć, z jakiej okazji jest ten haul zakupowy. Po prostu poszłam z mamą do galerii z racji, że miałam dzisiaj... Oj, nie wiem, czy widać. Ale zrobię inaczej.
Zaszalała.
Miałam dzisiaj szczepionko.
Oj, oj.
Bolało jak nie wiem, ale mama mi to wynagrodziła. Dobra.
A ja zawsze, gdy jestem na zastrzyku i nie płaczę, to mi kupuje mama coś w Toca Boca. Jakiś dodatek.
Okej. Następne rzeczy to zeszyty. Mam tu dokładnie 3 zeszyty.
Jeden mój jest.
Jeden jest taki, mój do angielskiego.
Po co tyle? Jeden drugi mój.
Drugi jest taki dla Marysi.
Dzięki.
Proszę. A trzeci jest taki dla mnie.
Ej, ja też chcę.
No w sumie to do matematyki.
Po co ci do matmy?
Bo to jest w kratkę.
Ale masz już.
I tak. Następną rzeczą są takie różowe dzwony. <coughs> Różowe dzwony.
<laughs> Co ty zrobiłaś? O nie! Czy ktoś ci pozwolił? Dobra, no ale wywaliło.
I od razu mówię, że to nie jest film sponsorowany. Nie, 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 nie. O, te zeszyty tu sobie odłożę, więc takie dzwony. Mam jeszcze coś bardziej złotego. Coś, taki wianuszek złoty. Na komunię, ponieważ w tym roku mam komunię i właśnie taki wianuszek sobie wybrałam. I to już koniec pierwszej torby.
Teraz podam drugą.
Tak, torba druga, nieco większa.
I cięższa.
I zdecydowanie cięższa.
My mamy u siebie koleżankę, ale nie będziemy jej pokazywać.
Pierwsza rzecz, czyli chipsy, ale to jest dla mamy, więc to bye, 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 bye.
Mi najpierw się wydawało, że tam jest Nutella.
Tak. A drugą rzeczą są takie batoniki.
Choco Pops.
Fuj. I tutaj jest napisane, że można wygrać za free bilet dla dziecka lub nastolatka do parku rozrywki w chyba Londynie.
A za free. Do jakiegoś parku.
Więc odkładamy.
Mogę się też napić z drugiego końca?
Tutaj są takie kuleczki z białej czekolady.
Billy White.
Woda z Pepco za 2,50.
Nie umiem. Ciągaj.
I ostatnie kilka rzeczy.
Mówię, żule.
Ups, paragony, paragony.
<laughs> Twoja mina.
Paragony, paragony. Takie.
Luśka, zobacz to. Daj na sekundę jeszcze.
Dobra, ale muszę odwrócić.
Taka koszuleczka.
Dobra.
Patrz.
Lusia, patrz. Smakuje.
Więc taka jedna koszuleczka.
Ale aż się mi to wyżygać chce.
Fasolka.
Cicho, dziewczyny, nie na filmie.
Ciup, ciup.
Do tego przy jedzeniu.
Okej, mam taką drugą koszulkę w stylu takim bardziej japońskim.
Bardzo ładna.
Dziękuję. Sama wybierałam te wszystkie koszuleczki.
<laughs> Jak będzie coś za małe, możesz oddać. I
Mam jeszcze o taką zwykłą fioletową.
Taka zwykła fioletowa.
fiołkową lepiej.
No, taką fioletową, no.
Fiołkowa.
Ja mam rozmiar XXS, więc jak chcecie mi wysyłać paczuchy, to pamiętajcie, że mam rozmiar XXS. Teraz, tak, szkiełko do telefonu. Od razu macie podpowiedź, jaki mam telefon, jak chcecie wysyłać case'y.
Poka.
Kurde, jest odbicie lustrzane, ale trudno.
iPhone 7. Odbicie iPhone 7.
Mam iPhone'a 7. I to jest takie szkiełko do telefonu, bo jakby mi odpadło.
Ale nie dałaś adresu.
Nuda. Przejdźmy do rzeczy.
I mam jeszcze jedną rzecz, która nie jest dla mnie. Taka opaseczka. Proszę, Marysiu, dla ciebie.
Dzięki, kocham opaski.
Podoba ci się?
Tak, tylko nie zasłużyłem.
No co jeszcze? Przejdź.
To już wszystko. Nasza torba jest pusta.
Tak mało?
No właśnie.
Mieliśmy ograniczony budżet.
Ile zapłaciłaś za to wszystko?
I to już koniec naszego haulu zakupowego. Bye bye!